Widzowie, jeśli nie wiecie lub wiecie, Badlion miał ostatnią aktualizację. No i chciałam potestować trochę sobie modów, czyli y, w tym y, na przykład mm, chciałam potestować sobie Quick Play. No, polega to na tym, że mam podstawiony jakiś przycisk i na przykład ustawiłem sobie Bedwars Solo F osiem. E, no i jak już to zrobiłem, ustawiłem sobie e, lobby menu, e, ogólne lobby jeden na F sześć. No i jak zrobiłem jeszcze F sześć, były jakieś awantury. Dwa razy dostałem jakieś książki, nie chciało mi się tego czytać w ogóle. Dwa razy, a za trzecim jak się skapnąłem, co tam pisało, to pisało, czy chcę dostać V I P a za free. Znaczy to tak jak, ale to jest legalne, widzowie, bo to jakiś M V P e, Plus wykupił i mógł zrobić komuś giveawaya, a mnie w tym czasie dołączyło, no <laughs> i mam V I P-a! X D! Za darmo! Co jest grane? Ludzie, ty, po prostu nawet rzeczy nie musiałam znaleźć. Patrzcie, bez skamu. Dobra. I patrzcie, F osiem? F osiem i, i mnie joinuje do gry. A w ogóle Badlion już to naprawił, że... A, Badlion. Jak widzieliście odcinek na temat Badliona i tych nowych teksturpaków, to, to, to Badlion już to naprawił. No i, i, i jeszcze... Nie mogę latać tu tak o. Tak o. Nawet nie da się. Nie wiem, spróbuję nawet, nie będę grać z tej gry do końca, po prostu e, powiem wam, o co chodzi. Jakby wszystko zaczęło się tak. Próbowa- e, chciałam wypróbować, jak już mówiłem, te mody. No i dałam sobie na lobby jeden. No i na tym lobby jeden em, e, był jakiś M V P plus plus i była jakaś dyskusja. No i, em, no i tam e, i oni się tam kłócili, jaki on giveaway mógł zrobić. I napisali, że V I P jest słaby, e, bez, bez plusa. No i mm, tak, stało się też tak, że i on już puścił tego V I P-a do giveawaya i mi przyszło to dwa razy.
I za trzecim razem dopiero się skapnąłem, o co w tym chodzi. A chodziło o to, że mm, mogę dostać V I P-a za darmo. I ja sobie myślę, kurde, taki V I P za darmo. Fajnie, ale w następny dzień i tak kupuję sobie M V P Plus. Przynajmniej będę mieć V I P-a. Haha. Ale naprawdę, jakby ja wtedy, kiedy to nagrywam, nie, to wtedy się pojawi, jest sobota, tak. To w niedzielę kupuję sobie M V P Plus. E, i mpasikonik do mnie przychodzi, więc pokrzam, pokrzam ludzie. Masz coś z Badlionem. Uuu, w ogóle dostałem jakiegoś skilla. Steve'ek dobry. Aha, ty masz siedemnasty level. In Hypixel World. Nie, dobra, to już zadam. Okay. Ale te, teraz fajnie, mm, bo mogę zobaczyć, jak się gra na V I P-ie, a w następny dzień, e, będę mieć rangę fajniejszą i lepszą. Stworzę gildię. Eee, będę mieć map selector, bo nie mam. Tylko, tylko M V P Plusy mogą sobie na to zasłużyć i M V P plus plusy mogą sobie na to zaszu-, zasłużyć. Dobra, pog. Jak ktoś gra na Badlionie, to zawsze gra na jeden osiem, więc jest dobry. I teraz widać, kto gra na Badlionie. No bo nie wszyscy muszą mieć coś wykupione na Badlionie, więc... Blue, ty jesteś... No w ogóle yellow, do... Ty żyjesz! Ty żyjesz, okej. Nie, no dobra, no to ja idę do yellow. Mm, ale... To było dla mnie w ogóle dziwne uczucie. I... No co mam na temat tego powiedzieć? No fajnie mieć V I P-a, fajnie sobie polatać na lobby. <laughs> Ale w następny dzień i tak kupuję sobie M V P Plus, więc to nic mi nie dało praktycznie. Dobra, teraz biję się z tobą, zabijam ciebie, teraz zabijam w dwie sekundy. A, w ogóle zapomniałam sobie drewno ustawić, zaraz sobie ustawię po tej grze. Okej. Dobra, i teraz lecę szybko do blue.
Ale ja jestem słaby Steve, ja nie umiem grać. Okej. Po tej grze sobie pewnie ustawię. W ogóle zyskałem jakiegoś skilla i wygrywam. Bo chyba mnie wtepa na takie areny, gdzie są bardzo słabe osoby. Więc y, ludzie P O G cofa mnie na arenę, na które są słabe osoby. Więc nice. Ale to, te, ale to tylko kwestia czasu, dopóki nie trafię na, jak, na jakiegoś... O nie, no nie, nie! Kurde! A! Ma, miał pięć H P. No, Red Team Eliminated. Dobra, nie, dobra, to ja, a, ja nie będę iść przez całą mapę do niego, tylko pójdę od Red. Ale please, żebyś był dobudowany do Red, bo jak nie będziesz, to masz e, przegrano z, y, i to się, to się zniszczy za pierwszym razem. Jasne to? Myślę, że jasne. Mm. Dobra, mam dwa fireballa. Mam dużo złota. Okej, pog. Ile miałeś diamentów? Cztery! PogChamp! <laughs> No, mogłeś mieć protection. Gdybym nie skapnął się, że mógłbym mieć e, drugiego fireballa. No, no to pog. W ogóle jak mówiłem tak, to prawda, jutro mpasikonik do mnie przyjeżdża. My się znamy osobiście, więc... Okej. Nie przegrałem. Ajajaj! Ale teraz kupuję sobie bardzo dobre rzeczy. Idę na ciebie.
A i wygrywam grę, robię screenshota i ustawiam drewno i zagramy jeszcze jedną grę. W ogóle szybko się do niego dobridżowałem, a on... Nie wiem, czemu nie kupił sobie fireballa, żeby mnie zrzucić. Bo tak to bym stracił jedynie. Miałbyś łóżko. Ej, ale wytłumacz mi tego sens. Ja jestem bardzo blisko ciebie. I wytłumacz mi tego sens. Nie, dobra, nie tłumacz, wygrałaś, wygrałaś. Kurde, what? Wait. O! Za, zawsze mam te lagi hypixelowe. E, no i popatrzcie, no i ja, ja mogę sobie latać ogólnie, więc pog. E, I teraz wchodzimy w to. E, nie, to jest najgorsze. Czemu? No nie. Total coins? Ej, no faktycznie. No i co z tego? A, a właśnie w ogóle mm, kill glips, glips, nie, dobra, to nie to. Mm, spray, o, spray. V I P. Dobra, e, w ogóle ja nie mogę robić, nie muszę. No, nie no, jakby fajnie, mam jakieś fotki tam, że mam tego V I P-a, bo... O, wejdę sobie tu i, na, i tu sobie zrobię screenshota, mając V I P-a. I... Dobra. E, upload. To widzimy się za chwilę, jak to ogarnę. O, w ogóle. dziesięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć kills. Hmm, podejrzane. A więc już ogarnąłam to. No w ogóle, no nie, nie ogarniam, co się tu stanęło. Mm, bo jakby to nie jest scam, okej? Ja mogę wam to udowodnić nawet, e, że to jest moje konto, bo to, że mam Steve'a, może wam się wydawać podejrzane, ale wyjdę i wejdę i zobaczycie, co się stanie. Multiplayer, Hypixel, no i zobaczmy. Open to Hypixel again. I to jestem ja. Tylko że nie wiem, czemu mam skina Steve'a, chyba coś mi nie wczytało, bo nie miałam neta, więc słabo. Mm.
A przejdźmy do gry. Mogę sobie jednym przyciskiem. I już... O, o, w ogóle nie, nie, nie topa mnie tak... E, topa mnie... E, ba-, bardziej jak już to, to... No patrzcie, jakie słabe osoby. Dobra, jedno tu ogarnę. A jestem Steve, który nie ogarnia. Dobra, dwie osoby tu ogarniają. Zmienię sobie teksturę. Ale to się odwaliło, kurde, a sorry, jeśli będę się tak brzydko wyrażać, ale... Co się odwaliło? Nie no, dostałem V I P za free, a... A, a jutro... Miałem kupować sobie M V P Plus. Bo M V P się nie opłaca moim zdaniem. O. O, V I P, widzicie? Znaczy nie wiem, czy to, czy nie jest przypadkiem tak, że... Um, oj, śmiesznie to wygląda z tym skin Steve'a na tym teksturpaku. O, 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 nie zrobiłem klosza, przegrałem. Patrzcie, i już bed destroyed. No, miał T N T. Dobra, okej, zabity. Teraz pójdę na niego jeszcze raz, ale z tym razem z G-upem. Kupuję sobie nożyce, no i lecę. No bo ma wełnę. No to, to to nożyce. Widzicie? Ja tu jestem dwieście I Q. Nie oglądajcie innych youtuberów, oglądajcie mnie. Bo jestem tylko dwieście I Q. Teraz tak no tu. Okej. To był twój plan. I zadziałał. Wow, dużo masz fajnych killi. Ale, mm, no, ja nie mogę na, na razie uwierzyć w tego V I P-a. Bo tu się respię. I tak, i, i ja sobie lecę, ale w ogóle Bedwars, Hypixel.
Napiszmy e, lol. Nie wiem, mpasikonik już mi. O no, ej, on na tym texture packu ten Steve, Steve jest trochę popsuty, więc wolę nie mieć tego texture packa. O, no, najlepiej tego Cooldude piętnaście K pack, bo on jest fajny, sprawny, ładny i perfekt. Um, no i teraz mam Steve'ka i... Ale, a, by the way. E, ej, w ogóle teraz mogę... A nie, dobra. Jest tu jeszcze coś, co mógłbym mieć dla siebie? Swoje coś? E, chyba nie. E, sprawdźmy tutaj. Mm, nie. A w ogóle banners. Banners. Gdzie tu był hats? Banners. Co? Okej. Aha, no dobra, no to raz trzeba sobie pokupować. Eee, mm. Rip emote? Jak to wygląda? Nie, nie pokażę mi. Mm. Oh, look, a cookie. That cookie was delicious. Bardzo fajnie. Eee, back. E, nie, to to. Nie, to. Nie. To tu. Czyli. Czyli. Oh, look, that cookie, that cookie that's delicious. E, bardzo fajne, a to? Nie, nic nie mam. E, huhu, jestem latającą świnią. Siema, lata mi jako świnia. X D. Ile odcinek ma? siedemnaście minut, gruba. Jej, ale no. Mm. Dobra, ale poczekajcie, gdzieś tu było, tu animation, hats, V I P, to też V I P, to też za V I P-a.
I co to jest? A tam. Nie wiem, po co, po co oni to dodali, bo moim zdaniem to jest brzydkie. O. A tu cookie. Tu jest cookie. Mądre. I... Co? Co? Bombastic dwa tysiące jedenaście. No i co? Gearhead. Ale to nic nie daje. Chcę, chcę coś jeszcze zobaczyć. Mm, bo wątpię. Mm. A tu? O, tu mam coś? To za szesnaście. Już chyba minęło, co nie? Nie, widzimy się za szesnaście sekund. Okej, jest szesnaście sekund. Sprawdźmy. Bo takie gówno trzeba kupować w V I P-a? Czy oni oszaleli? Czy wyście oszaleli, Hypixel? W ogóle z Christmas? To? Co? No nie. No to okej, no to widzimy się za tyle sekund. Mm, okej, ale tak w ogóle zobaczcie, M V P Pass. Tu takie coś się dostaje. No to nice, no to pok. A, a to? Dobra, mamy. Noc, Christmas, a to? E, reset for country. Aha, dobra, to pająki zrzuca? No to niezłe. Niezłe. Ja napisz, na przykład piszę wy, już mam fajerwerki. Więc popatrzcie, ukośnik fyzy piętnaście sekund. Dobra, e, dobra, post- y, zróbmy jakimś ludziom bekę. Nie, dobra. Ty masz... Ty w ogóle masz Badliona, jesteś dobry, masz V I P a, masz V I P a. Mm. Ale w ogóle hat. Bo nie sprawdzałem, czy coś. R. Page four to, to dawno mam. O!
Nie, ja chcę mieć e, tą wila, e, świąteczny villager. Tak. Oho, ho, piękne. Em, tu. Coś tu jest w ogóle konkretnego, co byśmy mogli zdobyć. Mm, tak. Nic! Um, e, tylko jak już to V I P. Fajnie. Mam V I P-a. Mm. I mam Steve'a, więc... E, mm, it's fine now. Mm, też bym chciał mieć tyle gwiazdek, co ty. Znaczy nie, niedługo wbijam dwieście gwiazdek. Dobra, nie, no kurde, już nie będę wam przeszkadzać, kurde. A więc widzowie, to było na tyle. He! Ha, ha, ha! I ja byłem Bombastic i to było po wieśniako, mm, po wieśniakowemu. Ja was żegnam. Pa!